Cześć! W komentarzu pod jednym z filmów klientka zapytała o mebel, na którym siedzę. To model EDERA. Chodźcie, pokażę go Wam. EDERA to kolekcja modułowa, która może mieć funkcję spania, pojemnik na pościel i jeszcze bardzo fajny szczegół. Barek. Zobaczcie, co tam się dzieje. Mamy tutaj fantastyczną lampeczkę i zobaczcie, co jest w środku. Praktyczny schowek, w którym możecie schować co tylko chcecie, a dodatkowo miejsce na dwa kubeczki i opcję grzania lub chłodzenia. I mamy do wyboru chłodny napój albo piwko i gorącą kawkę. Ja wybieram kawę. Dodatkowo mega komfortowa funkcja relaksu. Podnosi się bardzo wysoko, poprawia krążenie i sprawia, że odpoczywasz przed telewizorem albo możesz złapać drzemkę. Funkcja spania z wygodnym materacem i praktycznym schowkiem. Zapraszam do przetestowania modelu EDERA w naszych salonach w Warszawie. Aleje Jerozolimskie dwieście i Domoteka, ulica Malborska czterdzieści jeden, na pierwszym piętrze.